Cześć! W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku rozpoczęła się nowa era w fotografii. Dzięki wprowadzeniu przez Minoltę aparatu Minolta siedem tysięcy A F świat fotografów całkowicie uległ zmianie. W tym samym roku Minolta prowadziła jeszcze jeden aparat, czyli Minoltę dziewięć tysięcy, ale to były aparaty dla zaawansowanych fotografów, ale też dla dziewięć tysięcy dla profesjonalistów. Trzeba było aparatu tańszego, prostszego, znaczy prostszego może niekoniecznie, ale przede wszystkim tańszego, po to, żeby amator fotografii, który do tej pory nie miał dostępu do aparatów autofokus, ponieważ one były drogie, yy, albo drogie, w związku z tym trzeba było mu dać coś. I Minolta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku wypuściła na rynek Minoltę pięć tysięcy. Przyznam się, że poszukiwałem tego aparatu, to jest trochę cięższy, może przez obiektyw. Poszukiwałem tego aparatu przez dłuższy czas, bo zaintrygował mnie. Mówię, ciekawe, jak nim się robi zdjęcia. Model, który dzisiaj nie będzie popularnym, bo tym popularnym jest właśnie siedem tysięcy, którego wyprodukowano i sprzedano bardzo dużo i do naszych czasów dotarło ich dużo sprawnych modeli, które się cieszą cały czas dużym uznaniem i słusznie zresztą. A ja chciałem wypróbować ten model prostszy. Model, który był wtedy, on miał stać na półce obok, tak lekko z tyłu za siedem tysięcy, który był tutaj z przodu, i fotograf, amator, który przychodził i tak patrzył, kurczę, kupiłbym go, <laughs> ale jest trochę drogi, ale ten z tyłu, sprzedawca mówi, on ma wszystkie te same funkcje, tylko jest tańszy. Hmm. Znaczy, to, że ma wszystkie te same funkcje, to oczywiście to jest marketing i nie może mieć, natomiast to, co jest z nim to samo, takie same, no to autofokus. Autofokus jest praktycznie taki sam jak w Minolcie siedem tysięcy. W momencie, kiedy ja go zacząłem używać, jak już go kupiłem, wybrałem, w sumie nie jest takie proste trafić dobry, ładny egzemplarz. Trafiłem dobry, ładny egzemplarz. Udało mi się wreszcie. To stwierdziłem, że autofokus jest taki sam. Tak samo szybko, tak samo działa. Oczywiście na dzisiejsze standardy to ktoś, kto używa lustrzanek nowoczesnych czy bezlusterkowców, powie, o nie, to można wyjść na kawę, wrócić i on dopiero ustawi ostrość. W porównaniu do aparatów z tamtego okresu, czyli ten koniec lat osiemdziesiątych, początek dziewięćdziesiątych, to to jest bardzo dobry autofokus. Jego zakres pracy jest od dwóch do dziewiętnastu E V, co oznacza, że jeśli są słabsze warunki, czyli jest mniej światła, no to on nie będzie już taki bystry jak te współczesne, które potrafią od minus iluś tam E V ustawiać ostrość. Dlatego do niego była lampa tysiąc osiemset, Minolta tysiąc osiemset, która rzucała, rzucała taki czerwony krzyżyk, który bardzo pomagał w ustawieniu ostrości. I spotkałem się z recenzją, że jeśli chcesz robić zdjęcia w jakichś słabszych warunkach, to kup sobie tą lampę i będziesz miał naprawdę dobre ustawienie ostrości. Sam nie testowałem, ale sam robiłem przeważnie w dobrych warunkach i to jest działające dobrze. Jak go włączę, mam włącznik pod kciukiem. Jest fajny, bo jest um, widać wyraźnie, czy jest włączony, czy nie, za pomocą, nie, bo ja na początku myślałem, że to się światełko zapaliło. Nie, to jest tylko malowanka. Mamy włącznik, wyłącznik i dalej jak popchniemy go, włączamy go tak samo, tylko na pipanie. Ja zawsze używam bez pipania, ale, czyli bez dźwięku, bo nie lubię. Natomiast już ustawił ostrość. Mamy włączone, już, już. Wygodne w nim jest też wyłączanie ostrości, ponieważ w tych pierwszych autofokusach jest to, że one mają tylko sam środek ostry, sam punkt i stosunkowo często korzystam z ostrzenia ręcznego w tych aparatach, ale to nie jest wina tej Minolty, tylko to jest z tego, tych aparatów z tego momentu, tych pierwszych autofokusów, że czasami, czasem wychodzi, że nawet częściej, lepiej jest go wyłączyć i ustawić sobie wszystko ręcznie, bo jest szybciej. To nie jest, to nie był projektowany reporterski szybki aparat. To był aparat dla osoby, która lubi robić zdjęcia i chce sobie kupić nowy, fajny korpus. I w tym momencie, kiedy ja wyłączę autofokus, co odbywa się bardzo fajnie, co, co fajne, jak go włączę, to nie ma tego, że jak w niektórych nowszych, nowszych od niego Minoltach, kiedy on, a dostałem autofokus, to ja coś tam jeszcze mieli, coś robi. Nie, włączam, wyłączam, wszystko jest ok. Wyłączam autofokus i w tym momencie, bo jak włączę autofokus, to jak on ustawię ostrość, to mi zapala zieloną diodę, pup, jest, jest dobrze, jest ostrość. Natomiast jak go wyłączę, to pojawiają się, pojawia się strzałka. Tam są w ogóle dwie strzałki. Naciskam lekko spust i on mi mierzy światło i o. Tak jak w tej chwili miałem strzałka w jedną, strzałka w drugą, kręć, kręć, jest zielona kropka. Do ustawienia ręcznego ostrości on jest bardzo wygodny. To jest w sumie, jak zacząłem to wyłączenie ostrości, zacząłem się nim robić zdjęcia, to się okazało, że to ustawienie ręczne ostrości w nim jest bardzo dobre, bardzo wygodne. To się naprawdę dobrze obsługuje. Tak zacząłem poznawać ten aparat. Tak zacząłem już, znaczy ja najpierw go poznałem, ale później zacząłem go używając. No to co? On jest pełen automat.
Podstawowa jego sposób pracy to jest program, czyli pełen automat. Niestety, pełen automat, do którego nie mamy nic do gadania, czyli nie możemy zrobić tego, co na przykład w siedem tysięcy, czyli naciskam automat, on mówi, proponuję ci takie i takie czasy przysłony, a ty mówisz pyk, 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 tak zwany shift, czyli przesunę tą parę w lewą, w drugą. Niestety zabrali to z Minolty pięć tysięcy, szkoda. Nie ma też tego, co jest w siedem tysięcy. Pokaż się siedem tysięcy, będziemy też o sobie trochę mówili. O tu, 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 tu. Gdzie jak nacisnę spust, to on mi blokuje ekspozycję. W pięć tysięcy nie blokuje ekspozycji. Ja bardzo lubię blokadę ekspozycji, bo mogę wtedy sobie dużo zrobić. Jedyne, co w nim mogę zrobić, to tu jest guzik B L C, czyli backlight coś tam. Czyli jeśli mam światło z tyłu, to on mi dokłada automatycznie półtora E V bodajże. Nie przeczytam instrukcji. Półtora E V rozświetla zdjęcie, co powoduje, że zdjęcie będzie właściwie naświetlone. To jest tak, że okazało się, że ten program bez blokady to mi tak nie do końca leży. I prawdę mówiąc, to ja w tym momencie zacząłem mówić, nie, no w sumie to ja go nie lubię. To siedem tysięcy, który jest bardzo podobny. Jeśli chodzi o wielkość, jest troszeczkę mniejszy, natomiast akcesoria pasują. Ten, bo tu mamy, nie mówiłem, jak odkręcimy, magazynek na baterię. Mogą być, tak jak do siedem tysięcy, może być magazynek na cztery baterie A A A, cztery baterie A A, czyli sześć R trzy albo R sześć. Dobrze mówię. Ale mogą być też na baterie litowe. To jest tak, że ten pasuje do siedem tysięcy i odwrotnie. Musiałbym spojrzeć, który jest który. Nie, mają swoje, bo wczoraj jak się bawiłem, to zamieniałem je miejscami bez problemu. Wkładasz i, i działa w drugim aparacie. To jest fajne, przez co część różnych akcesoriów działa wspólnie z nimi. O. Aczkolwiek on nie ma możliwości podpięcia mu silnika. Nie ma, nie ma wyjścia, nie ma styków, ale ma być prostszy. Natomiast mówiłem o tym programie i ten program mi nie zawsze leżał. Natomiast tu mamy klapeczkę. Jak klapkę otworzę, to pojawią mi się, o, dodatkowe funkcje aparatu. No przede wszystkim to, co widzę, I S O. On czyta automatycznie I S O. Otworzymy go. Mamy czytnik automatyczny I S O. Jak zamknę, ładowanie automatyczne, czyli zakładam, kładę na kropkę, zamykam, zamykam klapkę i co się stanie? Przyciągnie i powie, że jest gotowe, sprawdził, jaka jest czułość, ale ja sobie tą czułość mogę tu nacisnąć i mogę ją zmienić na inną, jak chcę. On mi podpowie czułość. W tej, tej chwili pokazuje dwieście, bo taka była ostatnio używana w nim.
Natomiast w momencie, kiedy miał swoją, to jest tak, że ja mam taką jakby ukrytą formę prowadzenia korekcji ekspozycji, ale też to, co dzisiaj jest wygodne, można kupić kasetę albo używać kasety samemu ładując bez kodu D X i on wtedy nie będzie wiedział, jaki użyć, więc ja tutaj mogę wprowadzić sobie inną czułość filmu i to jest wygodna rzecz. Mogę I ja w tej chwili, jak patrzę na aparaty, to jak w swoim własnym mniemaniu, jeśli aparat ma możliwość zmiany czułości, to ma u mnie plus od razu. Ponieważ jakbym chciał, nie wiem, skrosować, czyli sforsować dany negatyw, czyli prze, prześwietlić go po to, żeby go później wywołać odpowiednio, <clears throat> to mam to. Drugim guziczkiem jest samowyzwalacz, a przydatny oczywiście jak najbardziej, ale trzecim guziczkiem jest przełącznik manual. <clears throat> Czyli ja go przełączam w tryb manualny. I tu pojawiają się dwa guziczki u góry i dwa guziczki z boku, jeden do przysłon, drugi do czasów. Bajka. A w środku, jak spojrzę, to mam trójkącik. Nacisnę spust, on mi się zaświecił, nie muszę tego spustu trzymać. Mogę zabrać palec, nacisnąć, dotknąć go. I widzę światło i teraz klikam sobie guziczkami przysłony, guziczkami, yy, musiałem spojrzeć, czasów. A propos czasów nie mówiłem, on może mierzyć czasy od czterech sekund do jednej dwutysięcznej części sekundy. siedem tysięcy, tak samo, ma tą samą migawkę prawdopodobnie, tylko tyle, że od trzydziestu sekund do jednej dwutysięcznej części sekundy. Także ja mogę sobie ustawić i e, okazało się, że przy tym wygodzie używania tego aparatu to jest tak, że zdarzało mi się go używać. Aparat autofocus z automatycznym pomiarem ekspozycji, jak typowego manuala, czyli że ręcznie ustawiam ekspozycję według niego i ręcznie ustawiam ostrość z jego potwierdzeniem, bo jest mi wygodniej w ten sposób, z jego potwierdzeniem danego punktu. I w tym momencie to mi naprawdę zaczęło się robić zdjęcia dużo wygodniej, ponieważ w momencie, kiedy ja nie, nie pędzę, nie biegnę, ja robię spokojnie zdjęcia, podnoszę, ustawiam, aha, tu interesuje mnie naświetlenie tego elementu na dole, to ja się nie bawię w jakieś korekcje, jakieś ustawianie, nie muszę na ekraniku, bo tu nie ma, ustawić, że tu na dole, opuszczam, ustawiam ręcznie ostrość, nie muszę blokować jej, po, ustawiam światło, podnoszę i robię zdjęcie, jakie chcę. I w pewnym momencie okazało się, że ja z nim chodzę na spacery, robię zdjęcia i stwierdziłem, że ja go coraz bardziej lubię. To jest tak, że ja stwierdziłem w pewnym momencie, robiąc nim już zdjęcia, że nie no, on jest lepszy od siedem tysięcy. Spoko. Naprawdę polubiłem ten aparat. Żeby się przekonać, czy on naprawdę jest lepszy od siedem tysięcy, to ja go wczoraj wyjąłem siedem tysięcy, zacząłem klikać, mówię, Subiektywne odczucie. siedem tysięcy jest niestety, powiedzmy uczciwie, lepszy od pięć tysięcy. Pod każdym względem. Ma programy półautomatyczne, ma y, takie samo ustawianie ostrości, ma takie sam manual, tak samo, ten manual działa w nim tak samo, ma blokadę ekspozycji, y, ma korekcję ekspozycji, okej, dobra, przyznaję się bez bicia. Moje to, że powiedziałem i pomyślałem, nie, pomyślałem i powiedziałem, że Minolta pięć tysięcy jest lepsza od Minolty siedem tysięcy, jest tylko dlatego, że podobało mi się robienie nim zdjęć. Naprawdę. I a, bo to jeszcze jedną rzecz, której nie powiedziałem o manualu. Włączamy, mamy my jak manual, on mi się włączy na manual, ale w momencie, kiedy ja chcę skończyć z manualem, czyli chcę wyłączyć z manualem, przejść na program, wystarczy tylko zamknąć klapkę, hop, i on w tym momencie przeskakuje automatycznie na, na program. I już mogę robić zdjęcia w programowym. Otwieram, naciskam, mam manual, ale robię na manualu, zrobiłem zdjęcia, zamykam i jest automat. Co mi się w niektórych sytuacjach spodobało, jak szedłem sobie przez ten, robiłem tu zdjęcie, tu zdjęcie i naprawdę wygodnie mi się robiło zdjęcia. Ja używałem go z tym obiektywem, który tu widać na, na aparacie, czyli Minoltą trzydzieści pięć siedemdziesiąt ze światłem cztery zero mm, i funkcją makro. Obiektywem, który... Znaczy ja chciałem ten obiektyw, jak go zobaczyłem, to ja specjalnie kombinowałem, jakby go stać się jego właścicielem. Nie pamiętam, z jakim korpusem go kupiłem, ale to nie miało żadnego znaczenia. Mm, interesował mnie ten, dokładnie ten, ten obiektyw i uważam, że to był bardzo dobry zakup. A pa-, obiektyw jest ostry. Nie w tą, tu. Mm, obiektyw jest naprawdę przyjemnie ostry, dobry, w dobrych warunkach, a funkcja makro, którą mu włączymy i przestawimy, okazuje się, że możemy sobie zrobić właśnie tak jak to poprzednie przed chwileczką zdjęcie, które pokazałem, a za chwileczkę zrobić takie zdjęcie, które jest naprawdę już w tym momencie zbliżeniowym, no bo zaraz się usłyszy, że to nie jest prawdziwe makro. Nie, to funkcja makro w obiektywie to nie znaczy makrofotografia, ale y, obiektyw sam w sobie naprawdę trzydzieści pięć Minolta, trzydzieści pięć siedemdziesiąt ze światłem cztery zero to jest naprawdę bardzo dobry obiektyw. Jeśli chcesz obiektywów starych, to chcesz takimi robić zdjęcia, albo masz na przykład współczesne lustrzankę Sony z bagnetem z mocowaniem E, A, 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 seria A, to to jest naprawdę bardzo dobry, dobry obiektyw. No a jeśli używasz lustrzanek z mocowaniem A Sony, to to jest bardzo fajny korpus do tego, żeby go używać. O czym nie powiedziałem. Czas synchronizacji jedna setna część sekundy, dziewięćdziesiąt cztery procent pokrycia kadru, także spokojnie, tak jak w okularach w tej chwili, ja na co dzień robię bez okularów, ale w tej chwili w okularach, w okularach można nim robić zdjęcia, co jest wygodne. Zresztą zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć zrobione tym zestawem, gdzie no, zdjęcia są jak są, zostały wywołane i zrobione. Nie ma tego, że on mi nagle dał jedno zdjęcie jaśniejsze, ciemniejsze, jaśniejsze, ciemniejsze i skopał tak, że ja z tego nie mogłem nic zrobić. On dał trzydzieści sześć dobrze naświetlonych zdjęć, dobrych zdjęć jakościowo, do których naprawdę nie mogę się przyczepić w żaden sposób. Jeśli trafi ci się, jeśli masz chęć pobawić się prostszym, spokojniejszym, wolniejszym aparatem, czyli do spokojniejszej, wolniejszej fotografii, solidnym, porządnym yy, aparatem Minolty, to Minolta pięć tysięcy to jest naprawdę bardzo dobry wybór. Ja nie jestem, yy, raczej to nie jest tak, że ja jestem niezadowolony z tego, że ją kupiłem i na pewno ją porzucę, żeby robić siedem tysięcy. Nie, raczej to jest tak, że ja na półce muszę zwolnić miejsce i będę musiał coś sprzedać, bo nie da się trzymać wszystkich aparatów. Natomiast Minolta pięć tysięcy to był naprawdę bardzo dobry zakup, po to, żeby, żeby że sfotografowanie ją sprawiło mi naprawdę dużą przyjemność, bo to jest dobry, dobry aparat. Także zachęcam Cię, polecam. Minolta pięć tysięcy naprawdę warty, warty aparat, warty zakupu. Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć, do oglądania innych i do zobaczenia. Cześć.